Witam wszystkich tajemitonautów i badaczy niewyjaśnionych tajemnic. W 1976 roku pierwsza książka Sitchina, Dwunasta planeta, rozpoczęła odyseję, która dosłownie zmieniła dziedzinę historii starożytnej. W 1993 roku ukazała się szósta książka z serii Kroniki Ziemi zatytułowana Kiedy zaczął się czas. Wśród innych zadziwiających twierdzeń książka ta łączy złożony kalendarz Stonehenge i zagadkowych ruin Tiahuanaco w Boliwii ze starożytną kulturą Sumerów, a co za tym idzie z Nibiruańczykami, których nazywa się także Annunaki. To właśnie ci, jak twierdzi Sitchin, nie tylko stworzyli sumeryjską kulturę, ale także genetycznie stworzyli istoty ludzkie, jakie znamy. I tak żyją na tej tajemniczej 12. planecie Nibiru. Do chwili obecnej Sitchin odszyfrował ponad 2000 glinianych cylindrów pochodzących ze starożytnej krainy nad Zatoką Perską, która istniała około 6000 lat temu. Niektóre z tych fragmentów datowane są na 4000 lat przed naszą erą i znajdują się w muzeach na całym świecie. Szczególnie jeden fragment znajdujący się obecnie w Niemczech wskazuje, że Ziemia jest siódmą planetą licząc od Plutona. Ramy czasowe obejmują 4000 lat, zanim współczesna astronomia potwierdziła istnienie Plutona jako rzeczywistej planety w naszym Układzie Słonecznym. Skąd więc starożytna rasa ludzi wiedziała o tym fakcie? Sitchin twierdzi, że dzieje się tak dlatego, że ci starożytni ludzie nie pochodzili z Ziemi, ale przybyli na Ziemię z Nibiru. Głębokie poróżnienie w społeczeństwie ostatecznie spowodowało, że Nibiruańczycy opuścili planetę Ziemię, pozostawiając ludzi samych sobie. Ci pierwsi ludzie nigdy nie byli w stanie podróżować między gwiazdami. Ich twórcy jednak na dodatek posiadali dar, o jaki zabiegają do dzisiaj ludzie – nieśmiertelność. Jednak eony później my, ludzie, w końcu wysłaliśmy inteligentne, zaprojektowane sondy satelitarne poza granice naszego Układu Słonecznego. Czy powtarzamy naszą przeszłość? To tylko jedno z kłopotliwych pytań, które Sitchin bada w Kronikach Ziemi. Sitchin był nie tylko wybitnym archeologiem, ale także znakomitym analitykiem starożytnych kultur, być może najlepszym w historii. Jego objaśniające porównania podobnych, ale odmiennych mitologii zapewniają pełniejsze zrozumienie wszystkich religii świata. Badania Sitchina wskazują m.in., że na orbicie wokół Marsa może znajdować się placówka uniemożliwiająca obecnym ludziom dotarcie tam. Jest to fakt potwierdzony przez problemy w tej okolicy zarówno amerykańskich, jak i rosyjskich sond kosmicznych. Jednak głównym przedmiotem tych imponujących badań jest starożytny Sumer.
Odszyfrowanie glinianych tabliczek tej kultury, zakopanych przez tysiąclecia, odkrywa korzenie sięgające 450 tysięcy lat przed naszą erą. Powodem, dla którego Sitchin zainspirował się do nauki czytania tabliczek klinowych, była jego początkowa ciekawość, jaką miał jako chłopiec, co do znaczenia Nefilim, enigmatycznej grupy potężnych istot, o której mowa w Starym Testamencie. W tłumaczeniu Nefilim oznacza ci, którzy zeszli. W przybliżeniu, w tłumaczeniu Nefilim oznacza ci, którzy zeszli. Skąd przybyłem? To punkt wyjścia, który sprawia, że Kroniki Ziemi czyta się lepiej niż jakąkolwiek tajemnicę Sherlocka Holmesa. Aby rozwikłać zagadkę, Sitchin wyrusza w podróż po całym świecie, do starożytnych miast i dawnych cywilizacji. Niemożliwe byłoby oddanie sprawiedliwości jego badań w tak krótkiej recenzji jak ta na przykład, jednakże istnieją pewne bardzo znaczące ustalenia na temat istnienia tej innej rasy ludzi. Być może najbardziej fascynująca jest twarz na Marsie, struktura w obszarze zwanym Cydonia na Czerwonej Planecie. Co to jest? Jeśli przeanalizujemy związek twarzy na Marsie pod kątem jej obecności od innych piramid odkrytych również na Marsie, okazuje się, że zależność geometryczna jest identyczna z odległościami egipskiego Sfinksa i piramid w otaczających obszarach Egiptu. Sitchin doszedł do wniosku, że rozmieszczenie tych piramid wskazuje, że służyły one jako punkty lądowania Nibiruańczyków po tym, jak weszli z kosmosu w atmosferę ziemską. Sitchin zapewnił również, że wczesne piramidy nie zostały zaprojektowane przez Egipcjan. 10 listopada 1993 roku telewizja NBC wyemitowała program zatytułowany Tajemnica Sfinksa, w którym wskazano, że Sfinks jest 2000 lat starszy niż wcześniej sądzono. Potwierdza to niejako ustalenia Sitchina, że piramidy zaprojektował ktoś inny niż Egipcjanie. Jedno po drugim zdumiewające twierdzenia uczyniły Sitchina najbardziej kontrowersyjnym pisarzem naszych czasów, ponieważ kwestionuje wszystko, co myśleliśmy, że wiemy o cywilizacji ludzkiej. Łatwo jest odrzucić badania Sitchina w taki sam sposób, w jaki inni ludzie odrzucają UFO lub też Erika von Danikena i niezliczonych innych badaczy, którzy twierdzili, że znaleźli dowody na obecność istot pozaziemskich odwiedzających tę planetę. Jednak Sitchin doskonale zdaje sobie sprawę z orędownictwa tego diabła i odrzuca argumenty sceptyków, posługując się solidną wiedzą, w tym najbardziej rygorystycznymi tłumaczeniami tekstu sumeryjskiego, opowieści wedyjskich i fragmentów oryginalnych greckich i hebrajskich wersji Biblii.
Ta umiejętność tłumaczenia wielu języków jest niemałym osiągnięciem. Ci z nas, którzy nigdy nie będą w stanie rozszyfrować glinianych tabliczek sprzed 6000 lat, muszą ufać, że Sitchin dokładnie wykonał swoją pracę. Jednak jego źródła wykazują całkowitą uczciwość, włączając w to najlepsze, najbardziej szanowane cytaty i odniesienia, jakie można sobie wyobrazić. Dwie ostatnie osoby, które zwróciły uwagę na Sitchina, to Colin Powell i Norman Schwarzkopf, amerykańscy generałowie, którzy odegrali kluczową rolę w niedawnej wojnie w Zatoce Perskiej. Miejsce lądowania Nibiruańczyków znajdowało się na obszarze zwanym niegdyś Eridu, obecnie nazywanym południowym Irakiem. Głównym powodem, dla którego Saddam Hussein nie został schwytany, było to, że trzymał się on w starożytnej piramidzie schodkowej zbudowanej przez jedną z wczesnych cywilizacji wspomnianych przez Sitchina, a której Amerykanie nie chcieli bombardować ze względu na jej nieocenioną wartość historyczną. Jednak wiemy doskonale, jak się skończyła sprawa z Saddamem Husseinem. W pewnym momencie opuścił piramidę i to był jego błąd. Gdy z rzeczywistości konsensusu usunie się połysk mediów, wyłania się zupełnie nowy obraz nie wiadomo czego w związku z tym, co odkrył Sitchin. Z pewnością ten pisarz już nigdy nie dowie się, co w trawie piszczy, ale poszlaki zawarte w kronikach ziemi dotyczące Nibiruańczyków są absolutnie przekonujące. W takim razie, gdzie należy oczekiwać ich ponownego, zapowiedzianego przybycia? Odpowiedź jest tutaj dla wielu jasna: na południowym niebie. Fakt ten staje się bezsporny, gdy przestudiuje się teksty Sitchina. Zwraca on uwagę, że NASA zlokalizowała masywny czarny obiekt na południowym niebie, a niedawna reaktywacja teleskopów w Argentynie i Chile wydaje się wskazywać na ponowne zainteresowanie tą częścią nieba. Przyswojenie wszystkich ustaleń naprawdę przekracza możliwość jakiejkolwiek pojedynczej osoby, jednakże dedykowany zespół mógłby zgromadzić wszystkie istotne informacje. Chociaż informacje te z konieczności byłyby ściśle tajne, Sitchin tak naprawdę wyjawił wszystkie sekrety w kronikach Ziemi. Teraz do nas należy zmiana naszego własnego zrozumienia tego, kim jesteśmy naprawdę jako gatunek zwany ludźmi, abyśmy mogli, jak mówi Sitchin, być lepiej przygotowani na przybycie Anunnaki. Wielu z nas nigdy nie będzie podróżować po całym świecie, aby odwiedzić starożytne obserwatoria, jednak Sitchinowi się to udało, a to, co odkrył dotyczące rozmieszczenia tych obserwatoriów na powierzchni Ziemi, również jest zaskakujące. Wszystkie obserwatoria są nachylone w stronę półkuli południowej. Znajdują się także na tej samej szerokości geograficznej Ziemi.
Z jego najnowszej książki dowiadujemy się, że wiele z tych obserwatoriów mierzy dokładne wschody i zachody Księżyca i Słońca z dokładnością nieporównywalną z żadnym nowoczesnym sprzętem pomiarowym. Dziedzina astronomii i astrologii została całkowicie zrozumiała dzięki Sitchinowi, który pokazuje, że koncepcja boskiego czasu była czymś, co stworzyli starożytni kapłani astronomowie, aby przepowiedzieć przybycie swoich twórców. To z pewnością naciągane, ale gdy do wniosków Sitchina dodamy logikę i cierpliwość, dojdziemy do wniosku, że ludzkość została wprowadzona w błąd co do naszego faktycznego pochodzenia i błąd ten nadal jest utrzymywany. Szczególnie fascynujące są badania biochemiczne. Cała nasza struktura DNA przypomina kontaktową kapsułę uwalniającą się w czasie. Kiedy zostaliśmy pierwotnie zaprogramowani, nasza podstawowa struktura DNA ograniczała się do nici podwójnej helisy. Na mechanizm wyzwalający, który umożliwia nam normalne funkcjonowanie, wpływa promieniowanie gwiezdne. Znajdujemy się teraz w miejscu na orbicie wokół naszej galaktyki centralnej, gdzie częstotliwości radiowe centrum galaktyki, a także wielu innych układów gwiezdnych przekazują nam nowe informacje. Według Sitchina ujawnienie tej informacji zbiega się z kolejnym przybyciem 12. planety. Podjęta przez rząd próba zbudowania laboratorium kosmicznego wolności będzie miała na celu ustalenie miejsca pobytu Nibiru, 12. planety. Najważniejszym pytaniem jest oczywiście to, co pomyślą teraz o nas istoty, które pomyliliśmy z bogami lub nawet z samym Bogiem. W przeszłości nie dano nam takich samych mocy jak oni, ale w wyniku tysięcy lat selekcji genetycznej pod pewnymi względami staliśmy się podobni do bogów. Większość starożytnych języków została już rozszyfrowana i odkryto, że 22 hebrajskie litery zawierają informacje oparte na systemach generujących światło. Nasze rozumienie toroidalnych pól siłowych, szeregów Fibonacciego, fraktali i otwartych topologicznych przestrzeni wektorowych zostało wyrażone w języku matematyki. Pola gwiezdne zaczynają bardziej przypominać wydruki generowane komputerowo niż przypadkowe punkty świetlne na nocnym niebie. Jeśli jest coś, co istnieje bardzo wysoko, co Sitchin osiągnął, to z pewnością jest to poszerzenie ludzkiej wyobraźni. Legendarne kultury Atlantydy i Lemurii nie wydają się już fantastyczne, ale jako wysiłki innych ras, aby przetrwać na planecie Ziemia. Projekt SETI, oficjalne rządowe poszukiwanie inteligencji pozaziemskiej, został anulowany, a następnie reaktywowany przez prywatne konsorcjum firm.
Odpowiedzi na te zagadki są niezadowalające, gdy porówna się je z dowodami na to, że inna rasa ludzi wkrótce odwiedzi naszą planetę, co najwyraźniej miało już miejsce wiele razy w przeszłości. Pamiętajmy, że okrążenie Słońca zajmuje Ziemi rok. Według Sitchina potrzeba na to Nibiru 3600 lat. Dlatego jeden rok dla Nibiruańczyków równa się 3600 ziemskim latom. Mówi, że ukończył wszystkie te badania, aby przygotować nas, ludzkość, na powrót naszych twórców. Praca Zecharia Sitchina jest bez wątpienia najbardziej rozciągającą umysł kosmologią, jaką można dotychczas znaleźć. Co więcej, wydaje się ona niezmienna również pod względem akademickim.